Ostatnio obejrzałem serial, który jest dosyć głośną sprawą, która wydarzyła się w Stanach Zjednoczonych. Mowa o Ruby Franke, czyli kobiecie, która była bardzo znaną influencerką w Stanach Zjednoczonych. Nagrywała dosyć dużą ilość materiałów wideo na YouTubie, dzięki czemu mogła czerpać pewne korzyści finansowe. I oczywiście sprawa jest o tyle bulwersująca, ponieważ zakończyła się ogromnym skandalem, gdyż dzieci Ruby Franke były w jej rodzinie, która na YouTubie wydawała się bardzo wzorową rodziną i religijną, która modliła się do Boga i poukładaną, i matka, która kocha swoje dzieci, kocha swojego męża, która zajmuje się domem, mąż, który chodzi do pracy, wraca, dzieci rzucają mu się na szyję. Wszystko okazało się wielkim, wyreżyserowanym aktem, ponieważ na samym końcu policja wchodzi do domu przyjaciółki Ruby i znajduje a, siostrę chłopca, który niecałą godzinę wcześniej zapukał do domu sąsiadów o pomoc. Chłopiec miał około dwanaście lat, był bardzo wychudzony, miał wiele ran na swoim ciele i człowiek, który otworzył mu drzwi i zadzwonił na policję, zaczął płakać przez telefon, opisując stan chłopca. A był to starszy mężczyzna, więc widok musiał być przerażający. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Ruby Franke to była kobieta, czy to jest kobieta, która w tamtym momencie, z tego co pamiętam, była bardzo, jej rodzina też, jej mąż byli bardzo zaangażowani w takie życie przykładne chrześcijańskie. Chociaż z tego co kojarzę, to nie byli tak naprawdę chrześcijanie, ponieważ byli to wyznawcy pewnego odłamu. Nie chciałbym tutaj powiedzieć jakiego, można sobie to odnaleźć na, na Google. Natomiast to, co tutaj można zauważyć, to jest jedna podstawowa rzecz. Objawienie Boże nie jest zamknięte. I co to powoduje? Powoduje to to, że akurat w tej historii, jak i też wcześniejszych, których akurat udało mi się czy to przeczytać, czy obejrzeć jakiś materiał, ogromnym zagrożeniem dla chrześcijan, ogromnym zagrożeniem dla ludzi, którzy żyją w środowisku, gdzie wierzy się w ponadnaturalne bóstwo, w kogoś, kto jest ponad nami, może dochodzić do nadużyć. I oczywiście ktoś powie, zawsze dochodziło do nadużyć, zawsze byli ludzie, którzy byli wilkami, zawsze byli ludzie, będą, którzy będą nas ranić, będą rozdzierać Kościół. Ale spójrzcie na to z innej perspektywy.
W tej historii kobieta, która zaczęła manipulować całą rodziną, mężem Ruby, dziećmi, okazała się kobieta, która nie była z zawodu psychologiem, chociaż tutaj powoływała się na to, że jest psychologiem, ale tak naprawdę mówiła o tym, że Bóg ją wybrał, w znaczeniu takim, że ma przekaz od Boga, że Bóg ją namaścił, że czeka na ponowne przyjście Chrystusa i tak dalej, i tak dalej. Cała rodzina została zmanipulowana, matka przestała opiekować się dziećmi, ojciec wyjechał, ponieważ został od tych dzieci odcięty. Summa summarum, dodatkowo objawienie w tym przypadku okazało się druzgocące dla całej rodziny. Dodatkowe objawienie powoduje to, że Bóg ma nam coś więcej do powiedzenia niż to, co mamy w piśmie. I dlaczego to jest niebezpieczne? Dlatego, że będąc w jakiejś grupie domowej, będąc w kościele, i to może być duży kościół, może być mały kościół, czy tak jak powiedziałem, kilkuosobowa grupa domowa, zawsze znajdzie się ktoś, kto ma pewien autorytet, kto zna lepiej słowo, kto jest bardziej elokwentny, lepiej się wypowiada, ma lepszą dykcję, ale na pewno i najczęściej jest to osoba, która ma największą wiedzę, jeżeli chodzi o słowo. I w pewnym, w pewnej zdrowej sytuacji może być tak, że taka osoba jest oczywiście przez nas uważana jako lidera i powinniśmy dziękować Bogu za to, że mamy kogoś takiego w, w, w swoim gronie, która jest w stanie przygotować materiał, jest w stanie przygotować studium biblijne, jest w stanie przygotować dla nas kazanie na nabożeństwo. Ale problem polega, pojawia się wtedy, kiedy taka osoba kiedyś stwierdzi, że Bóg do niej przemówił. Bóg mi coś powiedział. Mam specjalne namaszczenie od Boga. Bóg mówi mi, co mamy robić. I takich przykładów sekt jest, jak wiemy, tysiące na przestrzeni lat. Sekt, które kończyło oczywiście w sposób dramatyczny przez różnego rodzaju e, mordy grupowe, samobójstwa rozszerzone i tak dalej. Ale zauważcie jedno. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ znienawidzony cesacjonizm, którego środowiska ewangelikalne nie mogą znieść, jest nie tylko w pełni uszanowaniem woli Boga i Jego słowa, ale także bezpieczeństwem dla nas, bezpieczeństwem dla wiernych.
Dlaczego? Dlatego, że nikt nie może nam powiedzieć, Bóg mi powiedział coś i mamy robić tak. Wszystko, co Bóg powiedział, tak, tak naprawdę jest zawarte w Słowie Bożym. I w miejscu, gdzie nie ma dodatkowego objawienia, gdzie nie występuje kontynualizm, wierni grupy domowej czy zboru są bezpieczni. Nikt nie może wejść między nich i mówić o rzeczach, które nie są zapisane na kartach Biblii. A w przypadku zborów czy grup domowych, gdzie to objawienie jest rozszerzone, nie jest zamknięte tylko i wyłącznie na Starym i Nowym Testamencie, takie niebezpieczeństwo istnieje. I przykład chociażby Ruby Franke pokazuje to, że ludzie potrafią zatracić się, utracić małżeństwo, utracić rodzinę, utracić dzieci, doprowadzić do skrajnego wycieńczenia swoje potomstwo w imię naszego zaufania i pokładania naszego zaufania w drugim człowieku, ponieważ uważamy, że jest on wybranym przez Boga jakimś przekazem, nadajnikiem, który będzie nam mówił, co mamy robić. Oczywiście w tej historii jest także zawarta y, taka dramatyczna, y, w ogóle ta historia cała jest dramatyczna, ale tam są też takie y, momenty, gdzie matka mówi o swoich dzieciach, że to są demony, głodzi je, każe im spać na zewnątrz, tam córkom czy córce goli głowę, nie karmi je i tak dalej. Potem dzieci są okaleczane, rany są gdzieś tam zalepiane taśmą, a nie jakimś tam plastrem. I dlatego, że Bóg tak kazał, Bóg tak powiedział. Moje medium, moje guru, moje, mój przekaźnik od Boga tak powiedział. I prawda jest taka, że dopóki ludzie nie zrozumieją cesacjonizmu i dopóki ludzie nie zrozumieją tego, że cesacjonizm nie tylko oddaje Bogu chwałę, ponieważ skupia się tylko i wyłącznie na Bożej woli i na tym, co Bóg do nas mówi, a i również nas, jako ludzi wierzących, chroni właśnie przed tego typu szarlatanami, ludźmi, którzy uważają, u, u, udają przed nami, udają przed wiernymi owce, a są tylko i wyłącznie wilkami, które między nas wchodzą. I ludzie, którzy w swoich zborach wyznają kontynualizm, muszą się naprawdę zastanowić nad tym, że są zagrożeni, że to może powodować zagrożenie, że pewnego dnia może ktoś wejść do takiego zboru i powiedzieć: Bóg mi powiedział.
Bóg kazał, abyś to zrobił. Bóg powiedział, żebyś zostawił swojego męża. Bóg powiedział, żebyś zostawił swoją żonę. Bóg powiedział, żebyś oddała swoje dzieci. Bóg powiedział, żebyś zamordował swoje dzieci. I tak dalej, i tak dalej. Można to oczywiście e, mnożyć, takich przykładów. Ja chciałem się podzielić tylko tym, co dzisiaj widziałem i jestem nie pierwszy raz przerażony, jak, w jaki sposób dzisiaj można manipulować ludźmi przez to, że ludzie nie potrafią zaakceptować Bożego objawienia i zamkniętego Bożego objawienia, wystawiając się tym samym na możliwy atak przeciwnika.